Cześć, witajcie, tutaj Julia C. Witam Was w kolejnym odcinku otwierania kalendarza adwentowego. Dzisiaj mamy dziewiąty dzień i zaraz przekonamy, co to jest. No dobra. No już nic więcej nie ma. Wezmę nożyczki, bo już chyba widzę, co to jest. Taka wielka folia na taką małą rzecz. Ale cóż. O Boże, jakie to małe i piękne. Zobaczcie, to jest najprawdziwsza kopystka. Ja po prostu nie wierzę. O, teraz widzicie? Zobaczcie. Wygląda po prostu jak najprawdziwsza kopystka. Wiem, powtarzam się, ale no zobaczcie. Tu ma jak w prawdziwej kopystce szczoteczkę, a tutaj ma do wyciągania brudu. Po prostu jak prawdziwa. Nie wierzę. Tak długo czekam, aż Nice wymyśli kopystkę i w końcu mam. Jest piękna. Bardzo ładna. Super. Dziękuję bardzo pięknie. I teraz pamiętajcie, że jutro otwieramy dziesięć. Tak. Do zobaczenia jutro i życzę Wam miłego weekendu. Pa!